Ho, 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 z tej strony Malinka i witam Was w siódmym vlogmasie na naszym kanale. Dzisiaj mamy siódmy dzień otwierania naszych kalendarzy adwentowych i dzisiaj znowu zaczynamy, nie zgadniecie od czego? Od Dr. Horse'a. Więc dzisiaj mamy znowu niebieskie okienko i lecimy z otwieraniem. Okej, dzisiaj znowu mam jakąś tubeczkę, zaraz najpierw Wy zobaczycie, a ja zaraz zobaczę. Co tu jest? Mocne kopyta. I mamy tutaj olej na wyschnięte i spękane kopyta i mamy tym razem w takiej psikawce. Dzisiaj nasza kolejna buteleczka. I lecimy już do następnego kalendarza, czyli HKM. Dobra, i mamy tu taki jakby... O Jezus Maria. Dosyć... O Jezu, jedenastka mi się otworzyła. O, o. Dobra, zamknęłam to jakoś prowizorycznie. Dzisiaj taka dosyć długa i duża. Zobaczymy, co to może być. Dobra. O, wow. Mamy tym razem taką kopystkę. Jest dosyć ładnie wykonana, taka widać solidna. Więc będzie to moja nowa kopystka, bo mi się jedna taka już trochę zużyła. Więc nowa kopystka, fajnie, zawsze przydatny gadżet. I widać, że jest dosyć porządnie zrobiona, więc fajnie. Dzisiejszy dzień nawet spoczko i widzimy się już jutro w dniu 8. Pa!